Klikamy na okładkę książki Kurs języka włoskiego. Przechodzimy do zakładki Ćwiczenia z gramatyki. Wybieramy interesujący nas podręcznik i klikamy na Ćwiczenia z gramatyki Book 1. Następnie wybieramy interesujące nas ćwiczenie. Przechodzimy do rozwiązywania go. Po udzieleniu odpowiedzi klikamy Finish Attempt, a następnie Zatwierdź wszystkie i zakończ. Ukazuje się podsumowanie naszego zadania. Po najechaniu kursorem na czerwone pola możemy sprawdzić prawidłową odpowiedź. Aby wyjść i rozpocząć inny kurs, klikamy Zakończ ocenianie.